Siema, z tej strony Mati i dzisiaj wam pokażę wszystkie kordy liści na minestar.pl. No i pierwsze kordy to będą 21 na 110 minus 141. Macie po prostu napisane. To jest pierwsza, można powiedzieć, ta główka liść. Następne na przykład macie pod ukośnik sklep, wybieracie wehikuł i macie następny liść. Lecimy szybko tutaj do następnego, tutaj jest pani Jesień i tutaj możecie też wziąć jednego liścia. Będziemy szybko tu tak bardziej omówimy. Teraz na te różowe drzewo, te drugie, te można powiedzieć mniejsze, jest gdzieś dokładnie gdzieś tu. O, zaraz chyba je będę widział. O, tutaj macie, wchodzicie sobie i macie. I następne sobie polecimy stąd, tylko lecę tu sobie. I od razu tak naprawdę obok drzewa, jak macie tą górkę, to jest taka dziurka właśnie tutaj. I tu musicie wlecieć sobie. I macie tutaj oczywiście następny liść. Przejdziemy sobie szybko do spawna. I następnym liściem będzie już na strefie PvP. I to będzie tutaj. Można powiedzieć, zaraz wam pokażę. Jak widzicie, tu jest następny liść w tym balonie po lewo pierwszy. To tutaj sobie wlatujecie, robicie na przykład, musicie trafić i już możecie sobie tak odebrać. Ogólnie mówiąc, chyba są to wszystkie liście, które są do znalezienia. Chyba. Przepraszam, jak to nie będą wszystkie, bo trochę to już nagrywam i chcę to zrobić i nie wiem, czy dokładnie to będą wszystkie, ale przygotowałem dla was, można powiedzieć, mini opening, ale jak już to dobry opening. Zaraz sobie przygotujemy miejsce na sadzonki, bo mamy ich dużo. Brakuje mi tak szczerze malutko do następnego klucza i właśnie sobie wymienimy tutaj klucz. Mamy klucz mistyczny od pani Jesień. Tu sobie chowamy te roślinki, bo będziemy zbierali następne i robimy opening jednego klucza. No jednego, mogły być dwa, ale no cóż. Otwieramy z animacją, no żeby było fajnie i otwieramy. Dobra. Ajajaj, ajaj, znowu to samo.
Już druga potka uwięzienia, ona jest tam chyba warta z około 11 milionów, jak pamiętam. 15, 14, a może nawet więcej będzie kosztowała. Nie wiem, czy nie zauważyłem, ale dobra, to tak naprawdę robimy sobie następny konkursik teraz na takie 4 miliony. I ogólnie na ekranie się pokaże osoba, która wygrała. Powinieneś mieć już po prostu kasę na koncie. I co? Sub, like, dzwon. Napiszcie swój nick w komentarzu, żeby wygrać te 5 milionów. No i siemano.